A oto nasi goście: Rafał Zawierucha, Artur Zaborski, producent filmowy i nasz ekspert. Nie tylko Nicolas
Dzień dobry.
Dzień
I jak się...
Cage ma polskie
dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie.
korzenie, Artur, prawda?
No słuchajcie, absolutnie nie. Tak naprawdę Ameryka i cały Hollywood to jest przecież kraj imigrancki. No więc wiadomo, że tam trzeba było ludzi napływowych i gdybyśmy tak pogrzebali trochę w tych biografiach, to ja się założę, że naprawdę okazałoby się, że tych Polaków i polskich pochodzeń jest dużo więcej, niż można byłoby
Polską stoi.
No i przygotowałeś taką listę?
przewidywać. Niektórzy się przygotowałem, bo nie, wiecie jak to jest. Niektórzy się do tych polskich korzeni przyznają, inni się nie przyznają, ale na przykład niektórych można zidentyfikować, no bo przecież jak słyszycie takie nazwisko jak Emily Ratajkowski, no to
A też niektórzy mogą nie znać też. No to wiadomo.
No tak.
hello. Wszyscy chyba wiemy, że tutaj ta polskość się objawia nawet w nazwisku. No i faktycznie ona rzeczywiście ma taką w sobie mieszankę genetyczną, która wskazuje na pochodzenie polsko-żydowskie.
Ale mówi o tym?
Mówi o tym, przyznaje się do tego, zresztą sama też w wywiadach wraca.
Oj, ładna dziewczyna, ładna. Maćku, <laughs> tu proszę, proszę.
Tak jest, no jakby wiesz, Agnieszka, po urodzie też można Polska poznać, że jest ten polski gen, prawda? <laughs> Wszak Polska pięknymi kobietami stoi.
Dalej, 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 lećmy dalej.
Mamy jeszcze kilka zdjęć Emilii, może.
Podobnie jest z Paulem Wesleyem, czyli z aktorem, którego najbardziej znamy z Pamiętników Wampirów.
Ona ma dużo.
On się urodził jako Paweł Wasilewski, więc to już jest w
Mhm. O,
Paweł Wasilewski?
ogóle taki Paweł Wasilewski, czyli to już w ogóle taki po prostu mężczyzna, wiecie, jakby z drugiego pokolenia imigranckiego, więc ta Polska jest w nim bardzo silna, on często do niej wraca w wyrazach, zresztą mówi po polsku, więc to wszystko tam gdzieś w nim sobie drzemie.
to tutaj w ogóle chyba nie mamy wątpliwości. Mhm. Wow.
Podobnie na przykład jest ze Scarlett Johansson, czyli aktorką, która też doszukała się polskich korzeni. Ona ma w sobie mieszankę DNA, która wskazuje właśnie na nasz region geograficzny.
Scarlett?
To już jest któreś pokolenie z rzędu, więc wiecie, tak naprawdę można powiedzieć, że ona jest i Skandynawką, i Polką, i pewnie Niemką, i paroma innymi narodowościami. No ale dlaczego jakby nie podkreślać tej polskości?
Skupmy się na polskiej.
Skupmy się na tym naszym podwórku.
Oczywiście.
Zac Efron, świetnie wszystkim znany, to jest kolejny aktor, którego pokolenie pradziadków z kolei jest związane z Polską, było związane z Polską, no bo już oczywiście nie żyją. A genealodzy doszukali się tego, że ci pradziadkowie wywodzili się z Podlasia, więc Podlasie chyba powinno mieć
Wow, bliziutko.
Poczekaj, Artur, sekundę.
powód do dumy.
Rafał, ty tam często bywasz w tym Hollywoodzie. Powiedz, kochany, czy oni się...
Tak, to za Wawrem zaraz.
<laughs> Zaraz za naszym Wawrem. Czy oni się przy...
A tam się zresztą spotkaliśmy z Rafałem.
Tam się spotkaliśmy.
Możemy szybko tylko o tym powiedzieć, bo słuchajcie, wyobraźcie sobie, że jak Rafał grał u Quentina Tarantino, to spotkaliśmy się na wywiad w Beverly Hotel.
Tak. Na rozmowę, tak.
Siedzimy sobie przy kawie i kelnerzy bacznie nas obserwują, że ja wywiaduję jakąś gwiazdę, że nagrywam, że pijemy tę kawę. No i oczywiście powiedziano nam, że takie gwiazdy filmowe jak Rafał nie płacą za kawę i dostaliśmy kawę za darmo.
Ja to wcześniej ustawiłem, wiecie, powiedziałem mu, słuchaj, tu przyjdzie taki
Wow.
Wyreżyserowałeś.
kolega i weź tam powiedz, że nie płacimy, nie?
Ja mam pytanie, czy oni się przyznają, ci twoi koledzy z planu do tego, że są Polakami?
Bo
Podchodzą, mówią, a moja prababcia, moja babiczka pochodzi z Polski.
wiesz, to jest ciekawe, bo akurat jak o tym mówisz, to bardzo dużo rozmawialiśmy o Polsce z racji tego, że faktycznie tam ja przyjechałem na plan. I na przykład z Leo DiCaprio dużo rozmawialiśmy o Polsce, jak ona wygląda z jego mamą zresztą również, która była w szoku, że w ogóle Polska tak się zmieniła.
I też masz go na liście, prawda? Leonardo
Już wtedy tylko, że
Jest.
DiCaprio.
Leo tutaj jest niepotwierdzone z tego, co wiem, jego polskie korzenie, natomiast on, DNA, natomiast dziadek Przyszywany to przecież wybitny twórca, rzeźbiarz, artysta Stanisław Szukalski, który był przyszywanym
Niepotwierdzone DNA, ale jeśli chodzi o takiego dziadka przyszywanego, to Tak.
Tak jest.
dziadziusiem Leo DiCaprio, o którym zresztą właśnie na planie rozmawialiśmy dużo, bo wtedy Leo produkował dokument o Szukalskim i zresztą jemu poświęcił, zadedykował rolę w Titaniku, co jest niebywałe. Oni byli bliskimi sąsiadami, więc te rozmowy o Polsce faktycznie są tam częste i to jest tak, jak Włosi, Francuzi, Argentyńczycy rozmawiają i są dumni z tego, kim są, skąd pochodzą, jakie są ich korzenie, jakie są ich wartości, prawda, z którymi kiedyś przybyli. No umówmy się, to była w większej części społeczność żydowska przecież przyjeżdżająca do Hollywood głównie, uciekająca przed tym nieszczęściem, przed tą jak gdyby zagładą niemiecką i nazistowską, więc, ale oni jechali z jakimiś marzeniami, z jakimiś celami, tak jak powiedziałeś o tym Hollywood, jak mówimy, przecież Metro Goldwyn Mayer, bracia Warner Bros., prawda, no to
Tak. W Europie.
Słuchaj, Beskidzkiej, z
No właśnie.
Metro Goldwyn Mayer, tylko jeśli mogę zdanie, to osobiście się poznałem z Johnem Goldwynem, czyli wnukiem Samuela.
Polski, oczywiście.
W środku Metro, Goldwyn, tak.
Tak, Goldwyn i Mayer, czyli jak gdyby razem założyli całą to studio, którego zresztą później John był prezesem, a później był prezesem Paramount.
Studio.
To było niezwykłe spotkanie, bo on nagle jak gdyby w rozmowie, byliśmy razem tam w jednym takim prywatnym kinie, w którym zresztą później kręcony była scena Al Pacino, który ogląda te filmy, wiesz, w pewnego razu w Hollywood z Rickiem Daltonem, właśnie z Leo DiCaprio. I on mówi, a wiesz co, ja mam rodzinne właśnie pochodzenie z Polski, bo ja nie wiedziałem, kim on jest.
Z Polski.
Ja mówię, tak, no to zapraszam cię serdecznie, przyjeżdżaj, zrobimy tournée po Polsce. Zresztą wczoraj do niego pisałem, że będę o nim też mówił.
Przyjedzie, zrobi nam tu Hollywood też, czy nie?
I to jest to, co mówią o Cage'u, prawda? To jest niezwykłe, żebyśmy my też jak gdyby nie wstydzili się tego, skąd jesteśmy, żebyśmy naprawdę otwarcie o tym mówili, potrafili jak gdyby pokazać te wartości, te walory, nie tylko jak gdyby nasze narodowe gdzieś tam przywary ciągle mieć w głowie i mówić o tym, jakim tam jesteśmy po różnym tym, ale ile możemy
A ile my możemy wnieść też do tej...
Co mamy do zaoferowania?
wnieść.
Tak jest, poczekajcie.
I to się teraz też na nowo zmienia.
Skończyliśmy na Zacu Efronie. Co dalej, Artur? Bo twoja lista.
Gwyneth Paltrow. Gwyneth Paltrow.
Gwyneth Paltrow. No nie. Gwyneth.
Słuchajcie, oczywiście jej rodzina zmieniła nazwisko, bo tak naprawdę nazwisko jest wzięte od pradziadka, który wywodzi się z Polski, czyli Szymon Paltrowicz. Oczywiście to jest jeden z tych...
Paltrow pochodzi od Paltrowicz?
Absolutnie tak. Jest to jeden z tych przykładów, o których mówił Rafał, czyli po prostu imigrantów, którzy uciekali
Wow.
Tak.
przed horrorem II wojny światowej. Natalie Portman, rozmawiałem z nią zresztą o tym.
Natalie Portman.
Natalie Portman zrobiła sobie test genetyczny, co jest bardzo modne w ostatnim czasie. No i ten test genetyczny też wskazał oczywiście na polskie pochodzenie.
Zresztą dwa lata temu była przecież na Impact, tak?
Była. Robiłem z nią wywiad, słuchajcie, i powiedziała mi, że bardzo bacznie się Polsce przygląda.
Rozmawiała
Powiedziała mi, że uważa, że aktualnie najlepsza aktorka na świecie pochodzi z Polski. Mówiła oczywiście o Joannie Kulig.
o Asi.
Powiedziała, że to jest najwybitniejszy talent, jakiego nie oglądała nigdzie, nawet w Hollywoodzie.
Wow.
No więc to też wskazuje na to, że Natalie Portman chce nas promować.
Aż mam ciarki, powiem wam.
Też Steven Tyler z Aerosmith również posiada polskie korzenie. Tutaj niewiele o nich wiemy, to nie jest jakieś wielkie i spektakularne przyznawanie się do tego, czy mówienie o tym, no ale zawsze gdzieś warto o tym wspomnieć.
A czyli to nie, że Tylerowski, jego pradziadek miał na nazwisko?
Bo
Tego nie wiem.
słuchaj, możemy to założyć, ale
<laughs> Ale załóżmy.
Wiesz, Max Factor, Wiesz.
Tak, Aktorowicz, absolutnie, ale wiecie, wielką promotorką polskiej kultury i wielką gwiazdą jest oczywiście Juliette Binoche. Juliette Binoche, która ma prababcię, która ma babcię, przepraszam, pochodzącą z Częstochowy. Z Juliette Binoche ja się spotykałem kilka razy. Juliette Binoche ma mnóstwo anegdotek dotyczących Polski. Na przykład opowiadała mi, że raz przyjechała specjalnie do Polski, żeby zlokalizować ciasto, które robiła jej babcia, bo jej babcia była kucharką w szkole. W związku z czym nie zlokalizowała, nie znalazła.
Jak zlokalizowała? Jeździła po cukierniach?
Mogła przyjechać do nas, wiesz, do mnie, do mamy, do Kielc.
Próbowaliśmy to ustalić. <laughs> Odtworzyłbyś, nie?
Mama robi dokładnie to ciasto, słuchaj.
Ale właśnie, ale wiesz, jak to jest, jak się
Szarlotka po prostu, jabłecznik, szarlotka,
Szarlotka.
pamięta ciasto z dzieciństwa, to te smaki potem jednak trudno odtworzyć w dorosłości, ale Rafał, ja następnym razem Juliette Binoche powiem, żeby zadzwoniła do ciebie.
Charlotte Binoche, wiesz, Juliette, Charlotte. To się miesza. Niech przyjeżdża, słuchaj.
Absolutnie, w tę stronę to popchniemy.
Zrobimy albo tarte tropezien, która zresztą wywodzi się na przechodzimy na kulinaria, albo właśnie Charlotte w domu w Kielcach.
Nie ma problemu.
Ale słuchaj, mówisz, masz świetnie przygotowaną listę, w ogóle jestem w szoku, że tyle nazwisk, szczerze mówiąc, nawet nie znałem, wiesz,
Połowa Hollywood, no.
To jeszcze nie koniec, bo ja jeszcze na tej liście widzę jeszcze Adrian Brody, jest
ale <clears throat>
Adrian Brody ma mieszane
Adrian Brody, oczywiście, no,
Angelina Jolie.
pochodzenie, głównie węgierskie, ale słuchajcie, on w Brutaliście tak kapitalnie pokazał, jak może mówić po węgiersku. Ja naprawdę sobie życzę, żeby Adrian Brody teraz zagrał w filmie, w którym zacznie mówić po polsku, żeby się wyrównało.
po polsku, właśnie. I tu taki, i też apel do producentów, jak ma gdzieś być Polak, to niech to gra Polak.
Skoro już jak Adrian Brody nas ogląda, to bardzo prosimy, Adrian,
Tak. Albo z polskimi korzeniami.
To jest bardzo dobry apel.
czekamy, czekamy mocno na to.
Tak, już nie chcę mówić o jednej produkcji, której byłem ostatnio zaskoczony, że grają, wiesz, po polsku jakiś dialog i nagle nie masz ani Polaka, ani dobrego polskiego. Wiesz, myślę, że jako filmowcy powinniśmy o to
No więc właśnie, dbajmy też o
Czyli
dbać.
nasz język,
powinniśmy tutaj pisać też?
Powinniśmy dbać o to, wiesz, powinniśmy o to dbać, bo jednak się zmienia ten, wiesz, okres filmowy, kiedy akcent jak gdyby zagrażał, tak, jak gdyby nie był znany, no bo Hollywood nie było oparte o akcencie.
Powinniśmy o to, może ty do tych swoich
To jest przykład Penelope Cruz, która przecież przez lata musiała pracować nad tym, żeby gdzieś przebić się w Hollywood, a dzisiaj ten świat się tak mocno zmienił filmowy, dostępność do filmów i tak dalej, że ta różnorodność akcentowa jest wręcz wymagana, wskazana.
skazana,
że inność jest
Dokładnie tak.
Natomiast wiesz, o kim chcę powiedzieć?
ciekawa i że inność jest przyciągająca.
Tak, inność i właśnie te, o czym mówię, korzenie, wartości i tak dalej. To John Krasiński, słuchajcie, który też ma korzenie polskie, którego ojciec pochodził z Polski, pochodzi z Polski, przyjechał tutaj w 2013 roku na wycieczkę, odnaleźć korzenie i on powiedział świetne zdanie. Nie ma takiej siły, jak to, żebyś wiedział, skąd pochodzisz. Ona tak naprawdę buduje ciebie i tę moc, kim jesteś. I on to powiedział, wiesz. I on The Office na przykład, nie?
Więc trzeba o to dbać i o tym mówić jak najbardziej. Dwie osoby nam zostały, Meg Ryan i Angelina
Meg Ryan i
Meg Ryan.
Jolie.
Angelina Jolie.
Mhm.
Meg Ryan, słuchajcie, to jest kolejny przykład artystki, która też ma pochodzenie z terenów Polski.
Mhm.
Oczywiście one są trudne do ustalenia, no bo Polski jednak nie było przez 123 lata na mapach Europy, więc to jest czasami wymieniane jako Rosja, czasami jako inny nasz zaborca.
Mhm. Ale można się
Tak.
Tutaj wiadomo w przypadku Meg Ryan, że jej przodkowie pochodzili z terenów współczesnej Polski i Litwy.
doszukać. Mhm.
No i podobno też, słuchajcie, Angelina Jolie ma w sobie jakąś domieszkę krwi polskiej i gdzieś w DNA jej mamy widnieją ślady polskiego pochodzenia.
Daniel Olbrychski nawet kiedyś o tym mówił, ponieważ oni grali w jednym filmie, że tak, że mieli przyjemność o tym rozmawiać i ona ma świadomość tego, że też jej korzenie sięgają Polski.
W Salt, tak.
Ja jeszcze...
To pan Daniel jej to musiał powiedzieć
Pan Daniel musiał...
<laughs>
właśnie, bo
Pan Daniel to pewnie
Rafał,
tak, i od
odkrył.
czy ty będziesz kiedyś jedną z takich gwiazd,
wtedy, tak.
No właśnie, bo do tego zmierzamy.
Z Hollywood, która będzie się przyznawać do tych lub nie, do tych swoich polskich korzeni?
Był Tarantino, a teraz podobno już tak na dłużej i na więcej masz zagościć w Hollywood. To będzie twój nowy dom?
To jest, myślę, że tak, to jest mój nowy dom, który chcę stworzyć, nie ucieczka, tak jak to niestety kiedyś bywało, o czym rozmawiamy, ale jest to właśnie chyba też po to, żeby móc promować jak gdyby właśnie nasz kraj, naszych filmowców, mnie jako aktora w tym świecie i naprawdę ja to lubię, wiesz.
Bo Rafał, umówmy się, to nie jest już marzenie, to już jest plan, to się już za chwilę wydarzy.
Nie, znaczy to się dzieje już rok ponad, to się dzieje już parę lat właściwie, więc to cały czas trwa.
Okej. Czyli żyjesz trochę na dwa kontynenty.
No nie, to jeszcze nie jest takie życie na dwa kontynenty, jakby to mogło się wydawać, bo jednak jeszcze tutaj mam dużo rzeczy, jest tu rodzina, którą też zabieram tam i lecimy razem.
Masz sąsiadów na Wawrze, pamiętaj też.
Mam sąsiadów poza tym na Wawrze, natomiast faktycznie <laughs> też zabieramy sąsiadów.
A czy chcesz być zabrany? <laughs>
Natomiast faktycznie myślę sobie tak, że jest na to przestrzeń, żeby teraz spróbować po prostu nie tylko iść za marzeniami, które gdzieś tam powstały, ale też po prostu ciężką pracą i jakimiś takimi motywacjami wewnętrznymi spróbować.
Mhm.
Jak gdyby ja nie chcę za 20-30 lat siąść i powiedzieć, kurczę, mogłem spróbować i nie
Mogłem.
Czyli lepiej żałować, że się spróbowało, niż na odwrót.
spróbowałem. Myślę, że tak.
Bardzo wam dziękujemy.
Dziękujemy.
Trzymamy kciuki.